Głos szefowej, pani Ewą.
Dobry wieczór, serdecznie Państwa witam. Jestem onieśmielona ilością gości. Bardzo dziękuję, że zechcieliście Państwo ten wieczór poświęcić nam i z nami spędzić i mam nadzieję, że wystawa, którą Wam zaproponujemy, Was nie rozczaruje i że będzie Wam się podobała. Pozwolicie Państwo, że przedstawię naszą samozwańczą grupę Pałacowe Ceramiczki, bohaterki dzisiejszego wieczoru. I to jest szef Ola Czoska. Ola, zapraszamy. Ola Gończ. Asia Brzeska. Estera Stefanowska. Asia, szukam Asi, a jest Asia, no widzicie, ja zapomnę, jak ja się nazywam. Asia Bachórz-Wilkirska. I ja nazywam się Ewa Kapłońska. To są pałacowe ceramiczki, dziewczyny z jednej gliny. Niestety dwóch koleżanek z nami dzisiaj nie ma, ale ich prace odnajdziecie Państwo na wystawie, też są zaprezentowane. To jest Anita Frączczak i Iwona Chodorowska. W ubiegłym roku w naszym gronie pozostało puste miejsce, gdyż odeszła jedna z nas, Ola Bach. Prace Oli pozostały i pozwolę sobie zacytować Anię Shirley z mojej ulubionej powieści Ania z Zielonego Wzgórza, że po każdym z nas zostaje niedokończona robótka. Dobrze, jeśli znajdzie się ktoś, kto o nią zadba i ją wykończy. Oli prace pozostały i te dokończone, i te, które zamierzała jeszcze wygłaskać, ale niestety nie zdążyła. Dzięki życzliwości rodziny mogłyśmy tę pracę wypożyczyć i również Państwu zaprezentować na dzisiejszej wystawie. A Ola w ten sposób będzie tutaj po prostu jeszcze z nami.
Urodziłyśmy się w różnych miejscach, w różnym czasie, mamy odmienne profesje, jednak dla każdej z nas ważne jest to, by mieć pasję, którą możemy dzielić z przyjaciółmi, pokrewnymi duszami o podobnej wrażliwości. Nasze drogi przecięły się w pracowni Kasi Śliwińskiej właśnie wtedy, gdy każda z nas odkryła w sobie chęć twórczego wypełniania czasu poprzez obcowanie z gliną. Teraz Oli.
Dobry wieczór. Nazywam się Ola Czoska. Powtórzę się, jest nam niezmiernie miło widzieć Państwa w tak szerokim gronie. Mówimy o sobie pałacowe ceramiczki. Ci, którzy znają mnie bliżej, wiedzą, że ja tak strasznie nie lubię feminatyw i te ceramiczki to mi tak trzeszczą w uszach. Niestety nie ma w naszym gronie żadnego pana, więc szans na zmianę nazwy raczej też nie ma. Chyba że któryś z panów chciałby <laughs> dołączyć. Znamy się około ceramicznie ładnych parę lat. Jednak od około 3, dzięki uprzejmości pana dyrektora, gdzieś mi się tu schował, za piecem,
Za piecem, grzeje się.
a także innych pracowników pałacu. To jest pani Ani Konkol, której nie ma dzisiaj z nami, zachorowała. Mamy możliwość tworzenia tu na dole w piwnicy.